Będę też miał dla Ciebie ryzomorfy, czyli takie sznury grzybni, opieńki. Widzisz, tu jest opienka, którą zrywałem, a tu są sznury ryzomorfy. Czarnostopka kasztanowata i dość fajne, duże, ładne, zdrowe okazy opieńki żółtawej. Tak. Świeża płomienica zimowa. Śluzowiec niewybuchnięty jeszcze, chociaż niektóre już są wybuchnięte. Bukietek malinowy. Niestety jakiś but zerwał, ale się nie zmarnuje. Wezmę i będziesz miała soplówkę bukową grzyba pod ochroną. Tak ona wygląda. Soplówka bukowa, grzyb pod ochroną. Czyreń ogniowy. Próchnilec maczugowaty. Palce umarlaka. Boczniak ostrygowaty. Będziesz miała kolejny owocnik. Lakownica spłaszczona. Tego wezmę. Żylak trzęsakowaty. Kolejny egzemplarz, szaroporka podpalana.